Jesteśmy.
Proszę bardzo.
Dzień dobry. Chcieliśmy Wam przedstawić kolejny kierunek, na który możecie uczęszczać do naszej szkoły. Jest to higienistka stomatologiczna. Higienistka stomatologiczna to osoba, która pod nadzorem lekarza dentysty prowadzi działalność higieniczno-profilaktyczną. Higienistka stomatologiczna edukuje pacjentów z zakresu zdrowia i higieny jamy ustnej, a także wykonuje niektóre zabiegi związane z profilaktyką. Żeby zostać higienistką, należy posiadać wykształcenie średnie, matura na ten moment nie jest wymagana i ukończyć szkołę policealną właśnie w zawodzie higienistka stomatologiczna. Ewentualnie jest też taka możliwość uczęszczania na studia wyższe w tym kierunku. W naszej szkole nauka trwa 2 lata i kończy się egzaminem państwowym, który nadaje nam kwalifikacje do pracy w tym zawodzie. Podczas nauki w ciągu tych 2 lat w każdym roku nasi słuchacze mają także 3 tygodnie praktyk w gabinetach stomatologicznych, gdzie mogą już powoli oswajać się ze swoim przyszłym miejscem pracy. Higienistka stomatologiczna jest to też taki zawód, który wymaga ciągłego rozwoju. Nauka przez całe życie to taki slogan, który nie jest nam obcy. Z uwagi na to, że stomatologia bardzo szybko się rozwija, higienistki stomatologiczne też muszą nadążyć za nowymi trendami i tym rozwojem, dlatego też uczestniczą przez całą swoją pracę zawodową, uczestniczą w różnych kursach, szkoleniach, na których zdobywają nowe umiejętności, żeby jak najlepiej pomagać swoim pacjentom. Jeśli chodzi o to, gdzie higienistka może pracować, są to przede wszystkim gabinety stomatologiczne, zarówno prywatne, jak i publiczne, różnego typu kliniki, a także oddziały szpitalne chirurgii twarzowo-szczękowej. Oprócz tego higienistki mogą prowadzić zajęcia edukacyjne w szkołach i przedszkolach. Jeśli chodzi o rynek pracy, to higienistka stomatologiczna jest bardzo poszukiwanym zawodem. W naszym województwie jest największy odsetek gabinetów stomatologicznych w całej Polsce. Oprócz tego gabinety, które już są, też się rozwijają cały czas, dlatego higienistki stomatologiczne są cały czas poszukiwane. Dlatego też jest to bardzo taki pożądany zawód i na pewno każdy, kto ma taki dyplom, znajdzie pracę. Chciałybyśmy też Was powiedzieć o predyspozycjach osobowościowych, jakie powinna posiadać higienistka stomatologiczna.
<laughs> Higienistka stomatologiczna powinna być empatyczna, powinna być osobą, która potrafi dostosować się do uczuć i do sytuacji, która może być w gabinecie, bo takie sytuacje są różne, tak samo jak i ludzie. Powinna mieć świadomość, powinna być osobą, która potrafi dochować tajemnicy zawodowej, ponieważ wszystko, co znajduje się w gabinecie, powinno znajdować się tylko i wyłącznie w gabinecie, nie wychodzić poza niego.
Oprócz tego na pewno powinna być to osoba empatyczna i komunikatywna. Jest to praca w zespole, tak? W każdym gabinecie jest lekarz, jest rejestratorka, są asystentki, są higienistki. Sporo jest tych osób, dlatego też komunikatywność i umiejętność pracy w grupie jest też na pewno ważną taką cechą. Na pewno też powinna też mieć wysoką kulturę osobistą, no ale przede wszystkim na pewno tą empatię dla pacjenta, tak? Jest to praca z człowiekiem, który potrzebuje pomocy, przychodzi do nas po wsparcie i my musimy mu go udzielić. Chciałybyśmy teraz zaprezentować Wam niektóre zabiegi, które my właśnie jako higienistki stomatologiczne możemy wykonywać, tak? Pierwszy taki zabieg jest to lakierowanie zębów.
Lakierowanie zębów to zabieg polegający na pokryciu szkliwa preparatem zawierającym związki fluoru. Lakierowanie bywa nazywane fluoryzacją. Preparat z fluorem nakłada się cieniutkim pędzelkiem. Wystarczy cienka warstwa, gdyż fluor jest uwalniany do szkliwa przez kilkanaście godzin po zabiegu. Zabieg ma na celu zabezpieczenie zębów przed szkodliwymi czynnikami próchnicotwórczymi.
Nie, lakowanie, przepraszam.
Lakisowanie zębów, inaczej impregnacja.
Lakowanie. Lakowanie robimy dzieciom świeżo po wyrznięciu zębów stałych, trzonowych i przedtrzonowych. Jest to zabezpieczenie zębów przed próchnicą, która tworzy się w głębokich bruzdach. Zabezpieczenie lakiem szczelinowym bruzd pierwszych trzonowców stałych raz do ukończenia 8 roku życia oraz bruzd drugich trzonowców stałych raz do ukończenia 14 roku życia. Te zabiegi robi się w ramach NFZ.
Impregnacja, inaczej lapisowanie, jest zabiegiem stosowanym u dzieci w celu zaimpregnowania zębów mlecznych, które zostały zaatakowane przez próchnicę przy użyciu azotanu srebra. Zabieg przeprowadzany przez stomatologa polega na nasączeniu powierzchni zębów specjalnym preparatem, który chroni przed rozwojem próchnicy. Zmiany chorobowe są zatrzymane, a mleczaki, znacznie delikatniejsze od zębów stałych, ulegają utwardzeniu. Wówczas próchnica nie atakuje od razu wyrastającego stałego uzębienia. Wadą lapisowania jest fakt, że najczęściej stosowany i najskuteczniejszy środek impregnujący, azotan srebra, powoduje przebarwienie zębów na ciemny czarny, ciemnobrunatny kolor. Przebarwienie dotyczy oczywiście tylko miejsc dotkniętych próchnicą. Zdrowe zęby pozostają bez zmian w zabarwieniu.
Skaling jest to usługa wykonywana w gabinecie stomatologicznym. Polega na usunięciu kamienia nazębnego. Nieprawidłowo umyte resztki pokarmowe zamieniają się w płytkę nazębną, potem w kamień i działa to destrukcyjnie na nasze zęby. Ściąganie kamienia powinno wykonywać się przynajmniej co 4 miesiące. Taka usługa kosztuje w zależności od gabinetu od 250 do 350 zł. Raz w roku można wykonać taki zabieg za darmo na NFZ.
Piaskowanie jest to zabieg wykonywany przez higienistkę stomatologiczną. Podczas piaskowania zostaje usunięty osad i przebarwienia, które odkładają się na powierzchnię zębów przez częste picie kawy, herbaty i palenie papierosów. Do zabiegu piaskowania wykorzystuje się piaskarkę, z której wydobywa się woda i piasek pod ciśnieniem. Zabieg piaskowania powinno wykonywać się 3-4 razy w roku.
Higienistka może poprawić estetykę uśmiechu poprzez wykonanie zabiegu wybielania zębów. Zabieg ten polega na nałożeniu odpowiedniego preparatu, który ma za zadanie rozjaśnić nasze zęby. Wybielać zęby można nie częściej niż raz na 6 miesięcy.
Higienistka stomatologiczna może także wykonywać wyciski w jamie ustnej. Jeżeli jakiś pacjent będzie potrzebował protezy korony na ząb lub będzie zakładany stały aparat ortodontyczny, należy najpierw wykonać specjalną masą przypominającą plastelinę dokładne odbicie danego obszaru jamy ustnej.
My jako higienistki edukujemy pacjentów, jak myć zęby i jakich przyborów używać, aby utrzymać dobry stan higieny. Każda z nas powinna wiedzieć, jak to robić, co musimy robić. Myć zęby przynajmniej 2 razy dziennie, rano i wieczorem. Nitkować zęby, ponieważ tylko myjąc je szczoteczką oczyszczamy około 60% płytki nazębnej. Dodatkowo możemy używać płynu do płukania, żeby poprawić świeżość naszego oddechu. Prawidłowe szczotkowanie zębów powinno trwać co najmniej 2 minuty.
Mamy różne metody szczotkowania. Na prezentacji widzimy pierwszą tutaj metodę, metodę poziomą. Polega ona na ułożeniu włosia szczoteczki wzdłuż długiej osi zębów, powierzchnie żujące. Szczotkowanie polega na wykonaniu ruchów tył-przód. Dozwolone jest również wykonywanie delikatnych ruchów obrotowych. Metoda pionowa polega na ułożeniu włosia szczoteczki pionowo do powierzchni językowych zębów przednich, po czym wymiatamy zalegające resztki pokarmowe. Metoda Fonesa jest to metoda okrężna, polegająca na ustawieniu szczoteczki pod kątem prostym do dziąsła i wykonywaniu okrężnych ruchów obrotowych. Metoda ta może być stosowana przez dzieci. Metoda Roll polega wyłącznie na wywijaniu szczoteczki ruchem obrotowo-wymiatającym. Jest to metoda dziąsło-zęby. Metoda Stillmana. Szczoteczkę układa się poziomo pod kątem 45 stopni skierowaną włosiem do wierzchołka korzenia. Aczkolwiek należy mieć na uwadze, że włosie musi częściowo znajdować się na dziąśle, a częściowo na koronie zęba. Przyciśniętą do dziąsła szczoteczkę wywija się w kierunku powierzchni żujących z jednoczesnym ruchem poprzecznie wibrującym o niewielkich drganiach. Metoda Bassa. Jest to metoda wibrująca, pozwalająca na skutecznym pozbywaniu się płytki bakteryjnej z kieszonek dziąsłowych. Szczoteczkę ustawiamy pod kątem 45 stopni w okolice szyjek zębów. Włókna szczoteczki skierowane są w kierunku korzeni. Następnie wykonujemy niewielkie, poziome ruchy drgająco-wibrujące. Ruchy te nie powinny być zbyt mocne, gdyż grozi to obnażeniem korzeni. Metoda Chartersa. Szczoteczkę układa się poziomo pod kątem 45 stopni w okolicy szyjki zęba, tak aby włosie leżało częściowo na dziąśle, a częściowo na koronie zęba, zawsze skierowanie do powierzchni żującej. Szczotką wykonuje się wówczas lekkie, ale precyzyjne ruchy wibrujące, drgająco okrężne, przyciskając szczoteczkę do dziąsła.
Chciałybyśmy też powiedzieć Wam troszkę przydatnych informacji, jeśli chodzi o leczenie stomatologiczne na Narodowy Fundusz Zdrowia. Przytoczymy Wam kilka zabiegów, które są finansowane właśnie przez nasze państwo i które w gabinecie stomatologicznym należą Wam się nieodpłatnie.
Świadczenia stomatologiczne na NFZ przysługują dzieciom, młodzieży oraz również osobom dorosłym powyżej 18 roku życia. Dla osoby dorosłej przewidziano 3 kontrolne badania lekarskie na rok i 2 zdjęcia zębowe wewnątrzustne oraz zdjęcie pantomograficzne, które można wykonać raz na 3 lata. Dzieci i młodzież do 18 roku życia mają prawo do 5 zdjęć wewnątrzustnych i 1 pantomograficznego. Raz na rok można usunąć złogi nazębne ze wszystkich zębów, tak jak i również u młodzieży, tak i u osobach dorosłych. Zabiegi profilaktyczne przysługujące dzieciom, tak jak tutaj koleżanki już wspomniały, raz na rok przysługuje lapisowanie, czyli impregnacja zębiny zębów mlecznych, lakierowanie wszystkich zębów stałych nie częściej niż raz na kwartał oraz zabezpieczenie lakiem szczelinowym bruzd pierwszych trzonowców stałych raz do ukończenia 8 roku życia oraz bruzd drugich trzonowców stałych raz do ukończenia 14 roku życia. Również przysługuje leczenie kanałowe. U dorosłych wygląda to następująco. Obejmuje ono zęby przednie od kła do kła, natomiast dzieciom i młodzieży do 18 roku życia oraz kobietom w ciąży i połogu do 42 dnia po porodzie wszystkie zęby leczy się endodontycznie. Również przysługują nam ekstrakcje chirurgiczne na NFZ. W poradni chirurgii szczękowo-twarzowej wykonuje się też w ramach kontraktu na NFZ między innymi odbarczanie ropni, usuwanie szwów pozabiegowych, wycinanie zmian błony śluzowej, usunięcia torbieli okołozębowych. Również leczenie próchnicy u dorosłych przewidywane są od jedynki do trójki plomby chemotwardzalne, a na pozostałych amalgamatowe. Dzieciom i młodzieży do 18 roku życia na zębach przednich przysługują plomby światłotwardzalne. Również dla osób niepełnosprawnych w każdym wieku, jeśli jest takie wskazanie medyczne, otrzymają plomby światłotwardzalne we wszystkich zębach. Uzupełnić braki zębowe można od piątki do od pięciu brakujących zębów protezą częściową z prostymi doginanymi klamrami, a w przypadku bezzębia protezę całkowitą. Świadczenia takie przysługują raz na 5 lat, a naprawa protezy raz na 2 lata.
Dzieciom i młodzieży aparat rukomo jedno- lub dwuczęściowy otrzymują do 12 roku życia. Wizyty kontrolne mogą się odbywać nie częściej niż co miesiąc, 12 razy w roku kalendarzowym. Kontrola wyników leczenia po jego zakończeniu obejmuje dzieci do ukończenia przez 13 lat. NFZ nie przewiduje napraw czy wymiany aparatu.
Jeszcze chciałybyśmy pokazać. To, co jeszcze na pewno chciałybyśmy powiedzieć, to to, że nasza szkoła jest bardzo dobrze przygotowana właśnie do nauczania na tym kierunku. Mamy dwie pracownie w pełni wyposażone, wyglądają one jak prawdziwe gabinety stomatologiczne. Posiadamy wszelki sprzęt, łącznie z fotelem stomatologicznym, z piaskarką, z urządzeniem do sterylizacji narzędzi. Więc nauka u nas przeprowadzana jest w takich warunkach stricte, jakie później spotkacie w gabinecie stomatologicznym. Dlatego też na pewno naszym słuchaczom łatwiej jest później wejść na tą drogę zawodową i nie mają problemu z rozpoczęciem swojej pracy. Też fajne jest to, że w gabinetach stomatologicznych można pracować na część etatu, dlatego też większość naszych słuchaczek już podczas nauki znajduje często pracę w zawodzie i łączy ją z nauką w naszej szkole. No a wiadomo, po ukończeniu szkoły zostają już tam na etacie. Więc serdecznie zapraszamy. Kierunek jest bardzo ciekawy, jest kierunkiem medycznym. Też taka ciekawostka, że właśnie higienistka stomatologiczna jako zawód medyczny przysługuje nam krótszy czas pracy i wynosi on u nas 37,5 godziny tygodniowo. Więc też to zawsze jest jakiś atut, jeśli chodzi o przyszłą pracę zawodową. Więc serdecznie zapraszamy. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy i zapraszamy.
Dziękujemy.